Niedawno swoją premierę miały dwa nowe gimbale: DJI RS4 oraz RS4 Pro. Czym się różnią od swoich poprzedników, ile kosztują i czy warto? Na te pytania odpowiemy sobie już za chwilę. Czołem! Witam Was w nowym filmie na kanale Notopstryk. Na starcie opowiem Wam, czym w ogóle jest ten sprzęt i co potrafi. Razem z gimbalami swoją premierę miał też system DJI Focus Pro. Nie będziemy dzisiaj o nim rozmawiać. Jeżeli chcielibyście, żebym przygotował o nim film, dajcie znać w komentarzach. Napomknę tylko, że same gimbale nie wprowadzają jakichś niesamowitych innowacji. Ale w połączeniu z systemem Focus Pro robi się z tego całkiem ciekawy temat. Razem z lidarem i wizją bezprzewodową mamy tutaj całkiem spory ekosystem z dużymi możliwościami. Jest to temat raczej na średnie i większe produkcje filmowe. Ja dzisiaj skupię się na tym, co robię jednak najczęściej, czyli One Man Army. A więc, szukając na naszej notopstrykowej stronie gimbala od DJI z serii RS4, natkniecie się na cztery różne produkty z dopiskami Pro albo Combo. Co one konkretnie oznaczają? Podział jest względnie prosty. Mówimy tutaj o dwóch gimbalach, RS4 i RS4 Pro. W bardzo dużym skrócie, RS4 jest mniejsze, przeznaczone pod lekkie, współczesne bezlusterkowce. RS4 Pro jest większym gimbalem, można powiedzieć wołem roboczym, który spokojnie udźwignie większe kamery. W standardowym zestawie dostajemy gimbala, baterię, trójnóg, kabelki i stopki do mocowania kamery. Dopisek Combo mówi nam o tym, że zestaw jest rozszerzony o futerał do transportu, silnik Focus Pro i dodatkowy uchwyt. Zaczniemy sobie od omówienia RS4. Jest to gimbal przeznaczony raczej dla osób, które tak jak ja działają jako jednoosobowa grupa specjalna. Wrzucimy na niego na spokojnie większość bezlusterkowców, które mamy dostępne na rynku w tym momencie. Mamy tutaj udźwig do 3 kg. Na jednym ładowaniu według producenta wytrzyma 12 godzin w bezruchu. Prywatnie mam jego poprzednika, RS3, do którego dołączona jest dokładnie ta sama bateria i nigdy nie udało mi się ukręcić takiego wyniku. Może dlatego, że nie testowałem go w bezruchu. Realnie udało mi się z niego wyciągnąć przy intensywnej i ciągłej pracy jakieś 4-5 godzin. Ale muszę tutaj zaznaczyć, że zazwyczaj Pracuję z ciężkim setupem, przekraczającym 2 kg, więc bateria ma prawo szybciej uciekać. Jeżeli macie jakiś lżejszy, bardziej kompaktowy setup, to myślę, że na spokojnie uda Wam się wykręcić lepszy wynik. Mamy tutaj wbudowany ekranik OLED, z którego sterujemy ustawieniami gimbala. Po prawej stronie znajduje się przełącznik do zmiany trybów PTF, PF oraz FPV. Po lewej stronie przełączniczek do joysticka może służyć jako sterowanie gimbalem lub jako sterowanie power zoomem. Pod palcem wskazującym mamy spust, który możemy zaprogramować na lock mode albo na FPV. Nad nim mamy kółeczko, które możemy dowolnie zaprogramować. Jeżeli korzystamy z follow focusa, kółeczko nim steruje, a jak go nie mamy, to możemy sterować ISO, shutter speedem lub przysłoną. Wszystko jest do ustawienia. Obok ekraniku mamy dwa przyciski. Zdalne rozpoczynanie nagrywania oraz przycisk funkcyjny. Po prawej stronie mamy włącznik i wyłącznik i tutaj bardzo fajnym motywem jest funkcja Autolock. To znaczy, że możemy gimbala uśpić krótkim naciśnięciem włącznika, wtedy gimbal blokuje wszystkie swoje osie. Wybudzamy go krótkim kliknięciem we włącznik. Długie przytrzymanie włącznika wyłącza gimbal. Tutaj też możemy zaprogramować go, żeby zablokował się w poziomie albo kompaktowo, albo nic nie robił przy włączeniu. Teraz krótko o RS4 Pro. Pro udźwignie nam cięższy setup, bo ważący nawet 4,5 kg. Mamy tutaj dłuższe ramiona, więc zmieścimy na nim znacznie większe kamery. Do tego ramiona zrobione są z włókna węglowego, dzięki czemu zyskujemy trochę na wadze. No i najważniejsze, wersja Pro współpracuje z systemem transmisji, lidarem oraz całym ekosystemem, który DJI buduje od lat. No dobra, wiemy mniej więcej, jakie są techniczne parametry tych gimbali, ale czym się różnią od swoich poprzedników z generacji trzeciej? Pierwsza i dla mnie najważniejsza różnica to płytka pozwalająca nam na mocowanie kamery zarówno w poziomie, jak i w pionie. W dobie wszechobecnego pionowego kontentu jest to spore ułatwienie dla osób takich jak ja. W przypadku modelu RS3 mieliśmy dwie możliwości. Korzystanie z trybu portretowego, który jest okropnie niewygodny, albo mogliśmy dokupić sobie takiego dynksa za około 200. On umożliwia nam montaż aparatu w pionie. Druga sprawa, rzecz, która przysporzyła swego czasu nieprzyjemną sytuację na zleceniu i irytuje mnie do teraz. Nie mam za bardzo jak Wam pokazać to na przebitkach, bo do dyspozycji mam tylko zwykłego RS3, ale w przypadku wersji Combo rurki do mocowania follow focusa mają inną średnicę niż te, które są standardem w świecie filmowym, 15 mm. Wyobraźcie sobie teraz sytuację, kiedy przed dużym zleceniem origowałem sobie osobno kamerę Zostawiając na standardowej rurce 15 mm miejsce na follow focus, oczywiście nie sprawdzając, czy pasuje do siebie, no bo skoro wszyscy używają 15 mm, to czemu DJI miałoby używać innej średnicy, skoro to jest standard w świecie filmowym. Okazało się, że silnik follow focusa od DJI nie wejdzie na mojego riga. Kończąc wywód o rurkach, w RS4 są już w standardzie 15 mm. Trzecia kwestia. Po lewej stronie ekranu pojawił się mały przełączniczek, o którym już wspomniałem. Pozwala on na przełączenie trybów działania joysticka. Możemy zostawić standardowo sterowanie gimbalem, albo jeżeli mamy odpowiedni obiektyw, sterować power zoomem lub clear image zoomem. Kolejna zmiana. Ramiona RS4 pokryte są powłoką teflonową, co w teorii powinno nam ułatwiać i przyspieszyć wyważanie gimbala. Poza tym z takich mniej zauważalnych różnic, czwórki są już cięższe, analogicznie o około 100 gramów od trójek. Posiadają algorytm stabilizacji o jedną generację nowszy. Totalnie nie zauważyłem różnicy. Zarówno trójki, jak i czwórki świetnie sobie radzą w tym aspekcie. Blokada osi również wskoczyła o generację wyżej i tu też raczej nie widzę różnicy. Blokuje się dokładnie tak samo. No i na koniec. Ile to wszystko kosztuje? Na chwilę obecną, czyli koniec maja 2024 roku, lecąc po kolei, RS4 to jest 2600 zł, RS4 Combo to jest 3350 zł, RS4 Pro to jest 4050 zł, a RS4 Pro Combo to 5150 zł. A więc, czy warto? To zależy. Jeżeli masz RS3 albo RS3 Pro i zastanawiasz się nad upgrade'em do czwórki, to moim zdaniem nie ma to sensu. Chyba że zależy Ci na wejściu w system Focus Pro, czy po prostu cały ekosystem DJI. Ale jeżeli stoisz przed zakupem swojego pierwszego gimbala albo chcesz zrobić upgrade z jakiegoś starego złomka i zastanawiasz się między trójką a czwórką, to sprawa jest dosyć prosta. Ja radziłbym wziąć raczej pod uwagę czwórkę, ze względu na to, że różnica w cenie jest naprawdę minimalna. A za te parę stówek więcej masz nowy odświeżony gimbal z płytką pion poziom już w zestawie i poprawionymi drobnostkami. Jak zwykle w opisie do tego filmu znajdziecie wszystkie linki z omówionymi dziś gimbalami. Na dzisiaj to tyle ode mnie. Dzięki za uwagę. Czołem.